Toście się doczekali, co? Hej wszystkim, z tej strony Diya i witam was na przeglądzie fanartów. Dawno tego nie było, więc lecimy z tematem. By the way, mój model może się dzisiaj dziwnie zachowywać, bo nie jestem u siebie w domu i nie mam kamery. Więc um, kamera, którą mam, działa na słowo harcerza. Nie przedłużając, lecimy! Rok temu skończyliśmy na tym oto dziele wykonanym przez Michała. E, Michała bardzo dobrze znacie, jest to zresztą e, moderator naszego cudownego serwera. To jeszcze do tego mogliście go już obserwować w akcji w serii z T D M, ale dobra, Michał już miał swoje pięć minut w poprzednim odcinku z fanartów, więc lecimy dalej. Tak, wiem, że mam tryb streamowania się. Tutaj mamy skin edita przez y, Ketoniusza wykonany. Wygląda tak, imo jest słodki. E, Co prawda ja preferuję bardziej wycieniowane, ale wiadomo, to jest kwestia preferencji i tak jest zrobiony ślicznie i są te takie e, nowe oczka, gdzie się teraz daje takie oczka, a nie takie mangowe, jak mam mój skin. I e, naprawdę jest to bardzo ładny edit. Tutaj jest to Kiro Cute Cat. E, oczywiście Kiro jest tutaj autorką e, wielu fanartów, wiele widzieliśmy ostatnim razem i pewnie wiele też teraz zobaczymy. E, styl Kiro rzuca się po prostu już z kilometra, już go znam na pamięć. W każdym razie jest to taki ładny ołówkowy artist, prześliczny, przecudowny, z nowym wariantem modelu, z tymi piórkami tutaj e, zamiast rogami. No ja dzisiaj mam na sobie e, rogi, bo nie mam też swojego stream decka ze sobą. Tutaj mamy znowu arta od Ketoniusza i tutaj jestem ja w zimowym wariancie. Mamy aktualnie styczenie, więc jak najbardziej klimacik pasuje. Y, Ten art powstał w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w październiku. Także y, wesoło, ale dobra, dobra, dobrze się tu bawimy. O, tu jest jak wystartowałam z F N A F-em, a raczej zrobiłam e, F N A F w Minecraft. E, I tu jestem sobie ja, która się schowała w mm, suficie e, pizzerii i tu jest e, poirytowany Bartek. <laughs> Tutaj jest znowu nawiązanie do F N A F-a, znowu tutaj jest autorką Kiro Cute Cat tego arta, to jestem ja jako ochroniarz. Tutaj jest Krzysiu jako Freddy, Bartuś jako Foxy, Shirel jako e, Chica, no i Lexi jako Bonnie, także ym, tutaj jest c- cała nasza ekipa. Jak chcecie zobaczyć ten odcinek, to wbijajcie, powinnam wam go podlinkować. Jak go nie podlinkuję, to na mnie krzyczcie. W każdym razie opis jest dla was. Tutaj jest y, arcik od Ketoniusza, y, tutaj widzę, że znowu mam słuchaweczki, mam ogonek diabełka. E, dziękuję za arta, przesympatyczny art. E, tutaj y, tryb streamowania mi zasłania autora tego streama, ale jest to A wielokropek w każdym <laughs> razie. E, jest to taki bardzo ciemny, nocny art, ale też e, bardzo ładny. W ogóle jakie tu mam te ostre, takie, takie nożowe te słuchawki, kurczę. Tutaj znowu Kiro e, i znowu arcik tutaj chyba długopisowy robiony albo niebieską kredką. W każdym razie, e, gdybym robiła sobie tatuaże, to bym sobie tego diva wytatuowała. To, to jest po prostu pik, nie? Ten div. To jest znowu art od Ketoniusza, ale zaznaczył, że to nie jest e, jego rysunek, Prawdopodobnie jest to po prostu ubieranka albo generator. Tutaj znowu od Awilokropek. Kim ty, Awilokropek, jesteś? Nazwijmy mister A. W ogóle tak bardzo się trzymasz tych takich noży na słuchawkach, ale w sumie to nie jest wcale głupi design. I mo jest spoko. Tutaj znowu mamy y, generator chyba i to jestem ja i Bartuś. Y, tutaj mamy znowu od Kiro i tutaj jestem jako y, piesek. To jest cutne, mega cutne. W ogóle uwielbiam, jak ty oczka robisz, takie są bardzo glossy. I tu znowu od Kiro. E, Kiro tutaj robiła mnie jako e, księżniczkę taką słowiańską, e, taka, taki Disney słowiańska księżniczka i mo bardzo baśniowe i prześliczne. E, tutaj e, Szynek zrobił arta. E, jest to bardzo ładny art, polecam. I tu znowu Kiro, mówiłam, tutaj będzie dużo artów od Kiro, bo Kiro to tutaj spami artami, tak? Tu Kiro leci jak fabryka, ona się nie zatrzymuje, leci równo, art za artem, po prostu szacun, szacun. Piszcie teraz w komentarzach szacun dla Kiro. E, I tu jestem ja jako Vocaloid. I szczerze, gdybym miała robić siebie jako Vocaloida, to pewnie byłoby coś podobnego. No i tu jakby było mało Kiro, to tutaj kolejny art od Kiro i jest znowu mój ulubiony div. Naprawdę, jeżeli kiedyś mnie najdzie na tatuaż, to ja autentycznie sobie tego Derpy Diva wytatuuję. To, to jest... Ten Derpy Div to jest esencja. Ja jestem po prostu fanką. I wiecie co? Ja sobie któregoś dnia go ustawię na tapetę i myślę, że jak zacznę streamować, to będzie on na którymś z alertów. Naprawdę, jakby Derpy Div jest O P, ja go uwielbiam, ja jestem fanką. Tutaj znowu od Kiro sobie jestem y, ja, w takich bardziej y, rozpuszczonych włoskach. Tutaj jest arcik od Pszczelej i tutaj sobie jestem ja w ogóle, jakie oczka, jakie rzęsiki wymalowane, jak laleczka wyglądam, cudownie, cudownie. O, tutaj y, jest D. <laughs> Nie Diya, tylko D. I o, o my, tak, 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 Derpy Div, I love it. <laughs> To jest arcik od Weksika, cudownie Weksik, przepięknie, masz y, niezwykły talent graficzny. Tutaj od Ketoniusza arcik z okazji dziewiętnastu koła subów. No teraz jest nas trochę więcej, <laughs> także no, zaległości mamy mocne, jesteśmy w marcu tego roku, e, t- także dziękuję za arta na dziewiętnaście koła subów. Tu Kiro zrobiła mnie jako takiego y, d- d- demona skrzydlatego nietoperza i mo cute, i mo cudowne. W ogóle jak ty ładnie się tym światełkiem bawisz, ślicznie to jest. Znowu Kiro. E, wiecie co, ja ten odcinek powinnam nazwać Galeria Kiro. <laughs> To jestem ja i jakiś piesełek. Nikt nie zgadnie, arcik od Kiro. <laughs> Cudowny. To taka bardziej e, chibi wersja. Dotarliśmy teraz na etap wielkanocny. Tutaj jest e, arcik Michała i je, jego e, jajo art i ja na jajo arcie.
Była to taka ubieranka, gdzie sobie można było do woli malować jajka, no i Michał stwierdził, że, że no co, no leci z normalną mangową rzeczą. Ja tam namalowałam chyba jakiś uśmieszek tylko, czy coś. <laughs> Okej. To, to może budzić wątpliwości, ale to również jest arcik od Kiro. <laughs> Tutaj Dawid zrobił e, mój posąg na, na, e, w Minecrafcie. Czy mi się wydaje, to jest jakiś, jakieś bloki, czy to mi ogonek tu robiłeś? Bo ciekawie, ciekawie, że tak na bok. Zazwyczaj jakoś idzie do góry albo na dół, a tutaj poszedł na bok. Idziemy do przodu, tak? Nie, nie ograniczamy się. O! Ktoś podmienił tekstury Diya Jockey. Let's go. <laughs> Tak, Michał definitywnie podmienił e, tekstury zombiego na moje. No cóż, tutaj art od Ketoniusza, tutaj jestem ja w roli takiej laleczki. W ogóle, jeżeli miałabym robić dla was merch, to na pewno bym wypuściła tego typu laleczki moje i Diva. I co wy myślicie w ogóle o tym? Chcielibyście taki merch właśnie z takimi laleczkami, ale takie wiecie, ragdolls, czyli właśnie takie oczy, guziki i tak dalej? O, to chyba widzieliście, bo to było na którymś ze specjali? Nie pamiętam na którym, w każdym razie na jakąś liczbę okrągłą. Yy, Michał palił marzannę i to właśnie była ta marzanna. <laughs> Tutaj jest znowu arcik od Kiro i to jest yy, Div, a raczej yy, Diva, bo to tak bardziej feministycznie yy, namalowała nas, nasze zwierzątko. I tutaj jest coś od Ketoniusza. Ja plus Gacha Life. A, arcik w Gacha Life. No ładnie, ładnie, ładnie. Na dwadzieścia ka, dokładnie. Czyli tutaj mamy specjale na dwadzieścia ka. Kurczę, nie pamiętam, jak ta gra się nazywa. Eee, ale bardzo fajna jest ta gra. Wiem, że Eleven w nią grał i to była taka cute na takim kotku i to właśnie ja jestem jakby w stylu tej gierki. Ym, tak, to jest kolejne dzieło Kiro. Ja jako łyse jajo. Tutaj jest arcik od Zakuslawa i tu jestem sobie ja, słuchająca sobie muzyczki. No i elegancko, i tak trzeba żyć. Siedzimy sobie i słuchamy muzyczki, a nie tam, wiecie, męczymy się całe życie. Tutaj kolejny arcik od Kiro i tutaj jest wersja lineartowa, ale zaraz powinna być w kolorze. A w międzyczasie łapcie Country Balla od e, Matiego Ryba. No i proszę bardzo, jak mówiłam, jest wersja w kolorze. W ogóle uwielbiam to, że to są kocie łapki na tych butach. To, to jest, to jest mega cute, to mi się podoba, polecam, pozdrawiam. Tu Ketoniusz zrobił mnie w kolejnej ubierance. Nie wiem, co to jest za ubieranka, ale, ale podobuje mnie się. O, i tu mamy taki sylwestrowy vibik. E, tutaj sobie jestem ja z zimnym ogniem i jakaś gąska. W ogóle zauważam, że już kolejny raz pojawia się ta gąska. Powiedz mi, Kiro, kim jest ta gąska? Czy to jest Eleven? Tutaj arcik od Ketoniusza. To widzę, że Ketoniusz zaczął już się odważniej z oczami bawić. Bardzo ładnie, bardzo fajnie widzieć progres. I tu jest znowu art od e, Kiro. I tutaj jestem ja już w tej mojej e, nordyckiej e, aranżacji, czyli tej e, sukience nordyckiej i w jeansach, bo to jest taka, wiecie, współczesna aranżacja. E, I na tle jakiegoś tam księżyca, nieba. Nice. Bardzo się Kiro, jak, jaka, jaka parafeczka tutaj, kurczę, Kiro. Szalejesz. Tu mamy arcik od e, barmana Michała znowu i to jest właśnie barman Michał jako barman Michał. Tutaj jest e, Div, który je sobie e, Bartka z miski, bo Bartek, jak wiecie, dobrze jest y, rybką. No i tutaj sobie jestem ja i popijam sobie jakiegoś, jakiś bagno Shreka, slajma, o, slajma. Tylko proszę nie mylić z Jakubem. I tutaj w ogóle y, prze, przyleciało już mnóstwo tych artów, ale tutaj y, Mati Ryb zajmuje się y, modami do ten, no to jest jakaś gra, kompletnie nie wiem, co to za gra, w każdym razie Mati bardzo lubi się tą gierką bawić, robić różnego rodzaju mody i często gęsto po prostu mnie adaptuje w tą grę, no i tutaj macie mnie w tym klimacie. Tutaj jest arcik od Ketoniusza, tu jestem sobie y, ja w różnych wydaniach y, jako posąg w Minecrafcie. O, nie, nie zrobiłeś tego. Nie. <laughs> Teraz wam nie pokażę, bo nie mam jak zmienić stroju, ale na zupdate'owanej y, wariancie modelu mam bryloczek z ym, głową lisa z Minecrafta i z tego co widzę, to Ketoniusz tu chyba mi przyczepił y, lisa na sznurku, ale nie wiem, czy ja to dobrze widzę. <laughs> Jeżeli tak, to szacun. <laughs> Y, I tutaj kolejne arty od Matiego Ryba. Y, mój i Diva, właśnie jako y, wariant prawdopodobnie do y, tej gierki. Tutaj barman się y, bawił i tutaj narysował właśnie mnie z tymi takimi piórkami. O, tutaj jest bryloczek z liskiem, tutaj dodał mi, widzę, że bryloczek z creeperem. W każdym razie taka ja w takim y, mroczniejszym y, wydaniu w ciemnej ulicy. Myślę, że każdy z was jakby mnie spotkał z taką, z, w takiej scenerii, to myślę, że każdy by z was ze mną poszedł jak najbardziej. <laughs> Tu mamy arta od Ketoniusza i tu znowu właśnie jest ten y, arcik z liskiem. I to jestem ja na jakimś, jakiejś deskorolce, na rampie. Tak, ja tu sobie... Y, fun fact, jeździłam na deskorolce. Co prawda nie umiałam jakichś super tam trików na trzepaku i tak dalej, ale umiałam utrzymać równowagę. E, tu Ketoniusz też znowu, nie, nie pamiętam, co to jest za gra, chyba Dress to Impress czy coś takiego. E, no i w każdym razie z- zrobił mnie. Mam nadzieję, że byłam dreśnięta tu impresować. Tu jest art od Harry. Jest to w ogóle to cieniowanie, ten klimacik jest tak bajkowy, to jest tak piękne. Szacunek, szacuneczek. E, tutaj znowu popisał się e, Ketoniusz. E, nie do końca wiem, czym jest ta czarna mgła na mojej twarzy, może to jakaś ekspresja, ale to e, Ketoniusz, możesz się podzielić, e, co autor miał na myśli. Mm, dla mnie to wygląda jak po prostu taka mimika mangowa, że jestem troszeczkę przerażona, no ale tutaj są gwiazdeczki w oczach i uśmieszek, więc e, nie wiem. Tutaj Ketoniusz napisał, że jestem jako e, K-pop Demon Hunterka, tu jest oczywiście mój lisek. Tu trzymam parasolkę? Chyba parasolkę. No i są moje tutaj em, słuchaweczki z piórkami, wszystko elegancko, wszystko się zgadza. Tutaj znowu kolejna, ale to już jest ubieranka, to jest od Ketoniusza. W czarnej sukience. Tak. Tutaj Ketoniusz troszeczkę zmienił styl na bardziej taki prosty, troszeczkę mi przypomina Porę na przygodę. E, bardzo ładny art i imo ta strona ci bardzo fajnie wychodzi, więc ja bym szła w tego typu kreskę. Um, tutaj jest dzieło Borka. E, tutaj widzicie Bartusia <laughs> w wariancie takim, że jego puszka dostała muskulatury. <laughs> Borek, podziel się. Tu jest kolejna jedna z wielu y, adaptacji mojego awatara y, przez Matiego Ryba do właśnie tego Tenno. Y, w ogóle ładne cieniowanie tu zrobiłeś. O, tu jestem jako Rumi i Div jako Derpy i Imo... Imo cute. To fa fajny pomysł, żeby dać Diva jako Derpiego. Tutaj Robert zrobił Diva w jakiejś gierce. Nie wiem, co za gierka. Czy ty, Robert, napisałeś co to? Little Kitty Big City, czyli Div Little Kitty Big City. Imo cute i szczerze bym zagrała sobie takim Divem. Tukiro odtworzyła mnie w Movie Star Planet Because Why Not? O kurde, dwa diaksy, bogactwo. E, tutaj jestem znowu art od Kiro i tu jestem w adaptacji e, pokemonowej i Div jako Pikachu. To też jest genialny pomysł. W ogóle wy jesteście tak kreatywni i tak cudowni, że, że to jest po prostu kosmos. O, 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 jaki Master Div, kurde, no nie pogadasz, Kiro, nie pogadasz. To jest taki... Ta, taki Div. Div. <laughs> E, tu Ketoniusz zrobił Bartka jako e, Ginu i mnie jako Rumi. Cutne, cutne. O, tutaj Borek narysował e, Diva. Em, fun fact, jest to właśnie wariant stroju, który wygrał w konkursie. To, to jest właśnie, jeżeli chodzi o przeniesienie Diva w czasy wikingów, to taki strój właśnie i design Diva wygrał i to jest oficjalny design Diva jako wiking. To, to jest kanoniczne, to jest kanoniczne. Tutaj widzę, że szkolny bazgrołek wykonany przez Kiro i w ogóle szkolne bazgrołki są najlepsze, tak? Bo to są takie nieplanowane rysunki, a wychodzą zawsze fenomenalnie, bo masz czas na dopracowanie ich. Ciekawe czemu. Tutaj jest arcik od Mushroom i w ogóle cutne, cutne. To, to, to jest słodziutkie, tak? To, to, to nic za nic ująć. To jest tak słodkie. Arcik od Klary. Trochę mi nie wyszło, bo nie mam rysika. No co ty gadasz w ogóle? Śliczne jest, mega. Ty weź sobie tu nie odejmuj, jest bardzo ładnie. Tu Mati zrobił um, moją rękę palącą e, Foxiego e, jako um, grafikę do Teno. <laughs> Tutaj jest arcik od Borka. E, I tutaj sobie jestem ja jako wiking. Tutaj doszedł jakby nowy wariant tego stroju, bo normalnie jeżeli mam to rozklekotane, to mam e, dżinsy, ale Borek stwierdził, że mu dżinsy nie pasują i narysował mi bordowe shorty, co też wygląda fenomenalnie. E, I też będę taki wariant wykorzystywać. Tu jest arcik dla Bartusia. Ktoś e, zrobił e, Bartusia w Minecrafcie, e, sardynkę, z, sardynkę w puszce i kurczę, ja bym to sama gdzieś zbudowała, nie? To, to, to jest fenomenalne. A tu, tu jest wersja miniaturowa. <laughs> I też pomysłowa. E, tutaj jest arcik od Kiro. I tu znowu... Jezu, Bartuś ma taką rybkę. O nie, ba- Bartuś, to idzie do twojego oficjalnego designu ta rybka. Nie, nie, nie ma, zmiłuj się. Tutaj jest arcik od Kiro i tutaj z tego, co się orientuję, to jest cała moderacja.
Tak, tutaj jest Div, tutaj jest Michał. Tak, wszyscy są. <laughs> Jest ryba. <laughs> Śliczny. E, tutaj jest arcik od Łychy. W ogóle jak ty ślicznie buźki malujesz, to jest taka typowa, typowa manga, fenomenalne. E, I tutaj jest chyba Div jako duszek zielony. Jestem ja jako taka wiedźma, cudowne. Przepiękne. A jesteśmy teraz na etapie Halloween, więc już bardzo blisko. Czy to jestem ja jako Annabelle? O mój Boże, fenomenalne! E, tutaj jestem ja jako e, Laguna Blue z Monster High, kiedyś się za nią przebierałam. To jako Chucky, Harley Quinn, e, Bonnie z FNAFa, tutaj jako creepy pielęgniarka, clown, no i jako wiedźma. No ja jestem klasyczną, podstawową wiedźmą, więc jakby wiecie. O Boże, Derpy Diya, nie? To jest w komplecie do Derpy Diva. <laughs> Fenomenalne, Kiro. O mój Boże, Pixel Div! Jezu, jakie to jest cudowne! Szaleję, szaleję za tym! O, i tu znowu y, kolejny arcik od Kiro. To jestem ja z czasów, jak wypuszczałam cover do Queen of Kings i to jest dokładnie ten awatar, te warkocze. Um, jak będziecie chcieli, to będziecie mogli sobie obczaić ten coverek. E, w każdym razie tu Kiro postanowiła go namalować w legitnej wersji dwa D. Wiadomo, trzy D nie zawsze jest super, dwa D only. E, tu Kiro rzuciła się na realizm i narysowała mnie z teledysku do My Mother Told Me. E, I też wyszło ślicznie. I tutaj jest arcik od Bastet i on też jest w ogóle mega przecudowny. W ogóle chciałabym mieć takie gęste włosy, ale to, to chyba tylko możliwe z doczepami. W moim przypadku mam nieco cieńsze, ale art po prostu wow. O, a tutaj Jiwuś dostał arcik od Karoleczka, taki świąteczny Jiwuś. A, bo my już jesteśmy końcówka listopada, to nic dziwnego, że świąteczne lecą, tak wiadomo, że święta się zaczynają w listopadzie. I tutaj jest arcik od Karoleczka dla mnie, ja wtryniająca ciastko. No i elegancko, takie ciastka w ogóle są najlepsze. Tutaj jest arcik od Ileczki, to jestem ja, znaczy raczej smok zrobiący mój wikingowy cosplay, śpiewający moją aranżację piosenki. I mam tutaj drakara, w którym siedzi Div i są tęczowe tarcze, także wszystko jest na swoim miejscu. A tu Kiro próbowała namalować jednego z moich kotków i jest to akurat Mania. Mania jest właśnie czarno-białym kotkiem. Mam jeszcze oprócz Mani dwa kocurki, e, czarny i biały, także śmiesznie mi się ułożyło, że są, e, jest jeden chłopak czarny, jeden chłopak biały i kotka czarno-biała. Do tego Mania wiekowo jest po środku, biały jest najmłodszy, czarny najstarszy, także śmiesznie mi się sparowały te kociaki. W każdym razie to jest Manieszka, moja cudowna kochana. Y, Tu znowu dzieło Matiego, odkopał na święta cover do Carol of the Bells, który był trailerem do opowieści wigilijnej. No i taką sobie tutaj machnął graficzkę. W ogóle fajnie to wygląda, jakbyś to trzy D przerobił na dwa D.
Okej, tutaj mamy sekcję, która będzie na końcu, jest to sekcja much, ale do tej sekcji potrzebuję e, Charliego, czyli Dziwusia naszego, bo on musi na te muchy reagować. E, backstory z muchami jest takie, że e, w jednej z serii miał grać wróżką, później zmienił zdanie i ta wróżka była tak malutka w tym Minecrafcie e, i była tak irytująca, że zaczęłam go nazywać muchą i namówiłam ludzi na jego streamie, żeby wysyłali na kanał fanarty jego jako muchę. I, I posypały się muchy. Sekcja much będzie na końcu. A teraz w tym momencie możecie pisać muchy Charliego. O, to, to jest idealny komentarz. Piszemy teraz masowo muchy Charliego i widzimy się pod koniec z muchami. Tu jest arcik od Mushroom, znowu ja wtryniające ciasteczko, pieguski najlepsze, on top. E, tu Kiro widzę, że mój właśnie kolejny teledysk zaadoptowała e, w wersji dwa D, czyli właśnie e, to, co już mówiłam, Carol of the Bells, czyli to samo, co przerobił Mati. I wyszło przecudownie. E, o, o mygy, Kiro, jak, jak tu mnie żeś ponętnie narysowała. Ej, ślicznie. Tutaj luźne arciki od Kiro, tutaj taka ja, tak jak powinnam wyglądać w moim wieku. <laughs> Czyli y, zmęczona życiem z depresją, typowa Słowianka. E, niestety u mnie się coś troszeczkę odkleiło, jestem zbyt energiczna jak na Słowiankę. Tu jest arcik od Mushroom, też śliczny. W ogóle jakie ładne usta. Śliczne. Tutaj jest arcik od Borka, tu jest cała nasza ekipa fantazy. E, tutaj jest Michał, tutaj jest Borek, tutaj jest Ileczka, tutaj jest Viva, Charlie, ja i oczywiście Bartuś jako rybka i jeszcze jest ziemniak. Ziemniak to nie jest typowy ziemniak, ziemniak to jest ziemniak. Tak. Tutaj Mati y, dał screena jednego ze swoich dzieł. Y, Mati lubi moje animacje też przerabiać na wydarzenia z y, T N O, także y, jak chcecie, to możecie sobie wbić tam do niego i sobie zobaczyć. Widzę, że tutaj się zabrał za y, Królową Śniegu. <laughs> I tutaj jest y, kolejny arcik od Kiro. Y, tutaj Kiro y, zrobiła filmik. Jest to animacja do coveru My Mother Told Me, czyli gdyby My Mother Told Me było animacją, jak dotychczas zrobiłam swoje teledyski, więc zobaczmy.
Mati mi prawiła, czas przynagli dzień, siędę w lity trzon i odpłynę.
Mega, mega. Czy ja stąd mogę wyjść przyciskiem? Mogę, dobra. Mega, to wyszło w ogóle ładnie, słuchajcie. Słuchajcie, jeszcze tak się tro- trochę w ogóle rozkręcimy z animacjami, to będziemy otwierać studio i będzie nabór do studia, nie? Animatorzy się przydadzą do animacji.
Okej, i teraz sekcja... Mm, teraz sekcja fanartów z maila. Tutaj mamy arcika od e, użytkownika e, Fixit Up i to jest raczej e, siostry tego użytkownika. E, zostało mi to wysłane na TikToku, więc no po prostu e, jest jak jest, bo TikTok nie pozwala pobrać obrazów. W każdym razie słodkie, śliczne, mega, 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 mega. Tutaj jest arcik od Julki. E, Julka mi tą pracę przesłała na Instagramie, e, bo TikTok jej nie pozwalał tego wysłać. I zły TikTok, niedobry TikTok, bo takie ładne rzeczy trzeba wysyłać ślicznie. Ty chyba to farbkami robiłaś czy markerami? E, Tutaj jest arcik e, świata Minecraft od e, Kamila. Kamila albo Kuby? Nie, Kamila, dobrze mówię, jest Kamil. E, I ładnie, ładnie. W ogóle, że ci się chciało tak od góry to rysować, bo mi się nie chce. Okej, witam was teraz w sekcji much. Jest ze mną Charlie.
Dzień dobry.
I Charlie teraz będzie reagować na swoje muchy. Tutaj mamy pierwszą muchę od Matiego Ryba.
<laughs>
Jak oceniasz twoją muchę?
O!
Chodź tu, wracaj, nie kurcz się. <laughs>
Przepraszam, nie chciałem.
Jak, jak oceniasz swoją muchę? Numer jeden.
Em, powiem tak. Mam fajny hełm, podoba mi się. <laughs> Fajny hełm, ale ta mucha jest derpem. To, to oddaje w ogóle mój stan psychiczny i w ogóle imo. To jest dziesięć na dziesięć.
Ale w ogóle motyw tego odcinka, nie? Bo ja się cały czas zachwycałam Derpy Divem, nie? To jest, to, to, motyw tego odcinka to jest derp. Dobra, i, idziemy dalej.
Tak, dobrze.
Jest to e, kolejna mucha, to jest teraz mucha od Mushroom, nie? Bo ty masz napisy, ja teraz nie mam napisów.
Tak, to jest mucha od Mushroom z pelerynką.
Ja, jak oceniasz?
Eee, pelerynka sztos, nie?
<laughs>
Jakby pierwszy raz widzę muchę, która ma pelerynę.
No widzisz, pewnie powiewa jak lata, słuchaj.
<laughs>
<laughs> Ale jaką, jaką, jaką ma perukę, ty to widzisz?
Powiem tak, ja bym, ja bym w ogóle powiedział, no kurczę, klasa. Ja to bym w ogóle powiedział, że to jest mrówka, gdyby nie to, że ma skrzydła, ale, e, ale rzeczywiście muchy są dziwne.
Nie no, jak mrówka? Przecież widać, że jest gruba. Mrówki nie są grube.
No dobra, może, może pająk.
Mm, się nie znasz.
Ja się nie znam po prostu.
Atlas ci kupi na urodziny.
Dobrze, dobrze, nie chcę atlas, będziemy czytać na streamach.
<laughs> Okej, teraz mamy muchę by Ileczka.
<laughs>
Chyba, tak, tak, to jest Ileczki?
E, masz na myśli tego ogromnego derpa z dużą głową.
Tak!
<laughs> Tak, tak.
I on mi, on mi się kojarzy z tym z gościem ze Spidermana.
To jest, to jest, to jest e, chciałem powiedzieć Ant-Man, ale znowu by wyszło, że mrówka.
<laughs>
E, To, to jest, e, to jest, to jest ten prawdziwy ja.
Flyman.
To, to jest ten prawdziwy ja, tak naprawdę wyglądam.
<laughs>
E, te, ta, tak mnie możecie zobaczyć I R L. E, tylko mam trochę mniejsze oczy. Ogólnie, ogólnie sztosik, e, Ileczka zrobiła, ja tutaj też to widzę na, na bazie, e, chibi, który robiła mi na zamówienie.
Mhm.
Także amazing, amazing.
<laughs> Dobra.
Jeszcze brakuje tylko uszy, uszu gobwu w tym wszystkim, nie?
O matko, na zielono go.
<laughs> I to jest druga, druga wersja od Mushroom.
Ilka, masz zadanie. Tak, poprawiona z kolorowymi oczami już.
Tak, dokładnie.
Tak.
Nie no, cinema jakby.
<laughs>
Ja uwielbiam to, że te muchy są derpami i że jakby w ogóle pomysł, że mucha, ja, ja nie wiem, jak to wyszło, ale ja a, ju,
Mnie się nie zostawia na streamie, tak? Mnie się nie zostawia samej.
chyba będę musiał poskarżyć się mamie. <laughs>
Przypominam, że jedną z tych much narysowała mama. <laughs>
Wiem, dobrze.
To kolejna <laughs> mucha.
To nie...
O Boże, zapomniałam o niej. Czego ona jest autorstwa?
Masz na myśli tą dużą kulkę z włosami, moimi oczami z modelu?
Tak, tak.
<laughs> To, to zrobił mój jakże y, młody, utalentowany syn Vex.
<laughs> Genialna.
Tak, tak, tak właśnie widzi mnie mój własny syn, nie?
<laughs>
Jestem e, grubą muchą, ale przynajmniej usta mam prawdziwe, nie? <laughs>
No słuchaj, a czy muchy mają usta?
No mam przecież, czymś mówię, nie?
<laughs> Otworem gębowym.
A tak naprawdę to mają... Nie no, ja myślę, że ja myślę, że Vex musi zmienić ojca.
Na muchę?
Dlaczego jestem czarny?
<laughs> Okej, okej, idziemy dalej, idziemy dalej.
Nie, że... <laughs>
To, to jest mucha, która nosi różowe trampki i ma blond włosy, więc to jestem ja jako mucha.
Potem
Jak oceniasz mnie w wersji muchy?
to, to jest, to jest Diya Mucha, mam, y, ja mogę powiedzieć tyle, widać, że jesteśmy rodzeństwem.
<laughs>
E, trampki sztos, y, szanuję za serduszko na trampkach, y, ogon też sztos, nie widziałem jeszcze muchy z ogonem.
Ty bez kitu, ona ma ogon.
E, no tak, ona ma twój ogon ten taki serduszkowy. No, a twoja fryzura, ja myślę, że jest fresh i w ogóle...
Tak, to, to jest, widać, że wiatr we włosach, nie? A muchy w nosie.
No.
Ej, czy mucha może mieć muchy w nosie?
<laughs> Nie, bo nie mają nosa.
A, okej. <laughs> Dobra, to, to jakie jest twoje podsumowanie much?
Tak typowo. Ja myślę, że e, całą, całe competition e, wygrywa Mucha Mushroom.
<laughs>
Ta, ta z kolorowymi oczkami. Amazing jest. Jest, e, ma, ma pelerynkę, ma skrzydełka. Szkoda, że nie mam żadnych butów, ale w sumie wy nie widzieliście nigdy moich butów. Czy ja powinienem zrobić teraz e, pokaz moich butów?
Ja, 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 wk- ja wkleję zdjęcie twojej stopy.
<laughs>
<laughs>
Dobra, może, możesz wkleić zdjęcie mojej stopy, byle nie na czole. <laughs>
Dobra, no to co? Tak się wyprezentowała sekcja much. Charlie, czy masz coś do dodania widzom?
Ja bym chciał... Tak, ja bym chciał bardzo wszystkim wam podziękować za ten fanart. To są pierwsze fanarty, jakie dostałem. Czuję się za, zaszczycony.
Muchy!
<laughs> Czuję się zaszczycony wręcz yy, i, i mam nadzieję, że do zobaczenia jeszcze raz. Yy, znaczy jeszcze nie raz. Nie, jak to się mówi? Jak to się mówi?
See you next time.
Pomóż mi.
Yes, see you next time na tym kanale na pewno będziemy robić kolejne przeglądy, także no.
<laughs> Także tak, i wracamy teraz do dalszej sekcji przeglądania fanartów. No i ostatni arcik, który zostaje na dzisiaj, arcik sylwestrowy, e, made by Felix. Śliczny, genialne fajerwerki, ładna brokatowa sukienka, lubię brokatowe sukienki. E, no i co, ja tutaj sobie popijam, e, to jest Redstone, to jest Redstone widzowie, to jest Redstone YouTube, e, także popijam <laughs> sobie Redstone. Redstone jest w ogóle pitny? <laughs> Mm, w każdym razie, misiaki, e, mamy dzisiaj e, Sylwestra, tudzież Nowy Rok, chyba, chyba Sylwestra to wypuszczam, <laughs> nie wiem, nie jestem pewna, ja się nie orientuję, nie krzyczcie na mnie. W każdym razie życzę wam wszystkiego, co najlepsze w nowym roku, żebyście się rozwijali. Ci, co mi w ogóle pisali, że chcą mieć kanał YouTube i znaleźć się w moich animacjach, życzę wam powodzenia i żeby wam się to udało i mam nadzieję, że spotkamy się przy jakiejś animacji. Yy, a jeżeli ktokolwiek ma jakiekolwiek inne marzenia, to żeby wam się wszystkie spełniły. Yy, no i co? Przepraszam za mój derpy awatar dzisiaj, warunki techniczne. Yy, I co? I to byłoby tyle ode mnie. Jeszcze raz szczęśliwego nowego, trzymajcie się cieplutko i papatki!